We Włoszech dubbing to sztuka na najwyższym poziomie. Większość filmów zagranicznych jest dubbingowana, ale nie byle jak. Numero uno. We Włoszech dubbing pojawił się w latach 30. XX wieku, gdy Mussolini zakazał wyświetlania filmów w obcych językach. Numero due. Każdy zagraniczny aktor ma we Włoszech swojego stałego dubbera. Na przykład Johnny Depp, Leonardo DiCaprio i Tom Cruise mają jednego głosowego sobowtóra. Numero 3. Włoski dubbing jest tak ceniony, że często bywa lepszy niż oryginał. Numero 4. Kultowy aktor Alberto Sordi zaczynał jako dubber Oliviera Hardy'ego z duetu Flip i Flap. Numero 5. Niektóre filmy we Włoszech zmieniają nawet tytuły i kwestie dialogowe, by były bardziej zrozumiałe dla lokalnej widowni. Włoski dubbing to coś więcej niż tłumaczenie. To prawdziwa sztuka, która sprawia, że filmy brzmią równie dobrze, a czasem nawet lepiej niż oryginał.